Feel buried alive. This city is airtight. Suffocating, lonely in the crowd.
Nie, tu jest tak pięknie, no to jest Budva.
Screaming into space to drown them out. I fell down so low, felt nowhere to go. But I know you wait for me, you wait for me. So far out of sight, sucked into the white. But I know you wait for me. I'm coming home, I'm coming back down tonight. 'Cause I've been hypnotized by the lights. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's taken.
Co ciebie zatrzymało, powiedz?
But I'm coming home, I'm coming
No, update jest taki, że droga jest zaśnieżona. Zostało nam 7 kilometrów i chyba
Idziemy pieszo?
nie wjedziemy. No, ciężko będzie. Jakbyśmy nie dotarli do domu, to wiedzcie, że poszliśmy tam.
Prowadzi?
Idą owieczki sobie ulicą, idzie pasterz, ale jazda fajnie.
No jest pasterz, patrz chłop. Ale dokąd on je prowadzi?
Nie wiadomo, ale jazdeczka.
Ale wcinają.
O, jeszcze dzwonią.
Jest przy nim. Ty, on ma dzwon, ty.
Pan pasterz.
Pomachamy mu.
<laughs> Ja się cieszę. <laughs> Się cieszę prawie jak ja.
Ale
Jesteśmy w Niksić i słońce świeci, jest ładnie, ciepło nawet. Nie weszliśmy jednak na tą górę, no co było przypuszczalne.
Ale za to żyjemy.
Ale żyjemy, poruszamy się i jesteśmy.
I'm coming home, I'm coming back down tonight. Free falling from the high. I'm following the voice I know. Free falling from the high. I'm coming home, I'm coming back down tonight. 'Cause I've been hypnotized by the lights. But I'm coming home, I'm coming back down tonight. Yeah, it's taken time to realize. But I'm coming home, I'm coming back down tonight.
I'm coming home, I'm coming back down tonight.
Chodzenie, słuchajcie. Ciężkie, bardzo ciężkie. Jestem już zrezygnowana.
Ty masz iść drogę krzyżową 45 km.
Ale nie pod górę!
Jak nie? To są Kaszuby!
Nie! Filmik. Tu jest Święty Stefan, tu jest Święty Przemek.
To jest Święty Przemek.
Idziemy do domu, lecimy do domu.
Zobacz. Przyjrzy się ostatnio temu horyzontowi.
Podgorica. Ładne góry. Słuchajcie, specjalnie dla Przemka więcej materiału. Jest pięknie, cieplutko. To nic.
Powiedział, że będę to jeszcze montował.
To nic, że chodzę w kurtce. Powiedziałeś to, mam to nagrane.
Bo nikt nie powiedział, że będę to montował.
Ty to powiedziałeś. Jedzie samochód.
Jezus, ty widziałaś?
Uuu! Tak blisko, <laughs> tak daleko.
Przecież tak tyle przyjechał.